Witam serdecznie, tutaj Extremum Game. Kontynuujemy sezon 8 w Fortnite. Będziemy grali oczywiście na solo i wykonywać zadania. Jakie dzisiaj zadania? Ukończ zadanie legendarne. Ukończ zadania od Mrocznego Jonesego. Zlikwiduj strażników. Przyprowadź samochód. To mnie interesuje. Spróbuję tutaj wylądować. Może ten samochód jest w tym miejscu. To jest chyba ta stacja meteorologiczna. Pytanie, jak ja mam tam samochód dowieść. Tu jest jakiś, ale tym się pewnie jeździć nie da. Czemu? Strzelba się przyda. To jest stacja meteorologiczna. A gdzie jest pojazd? Może będzie na stacji meteorologicznej pojazd? No to pięknie. Ciekawe, ile razy poumieram. Jest samochód. Trzeba się po prostu tam na górę jakoś dostać. To nie jest samochód, to jest ciężarówka. Ciężarówka to nie samochód. Tu jest samochód. Oby był czynny i aktywny. Dobra. Trzeba się do góry dostać po prostu. No i tutaj powinienem przyjechać sobie i powinno mi zaliczyć. No i zaliczyło. I dostałem tylko sztabki złota. No tak średnio bym powiedział. Tutaj już ktoś był. <laughs> Ja pierdoczę, no dzisiaj sobie nie pogram. Co tam jest? Zbierz metal z miejsca katastrofy obcych. To sobie tutaj zalecimy teraz. Nieźle. Dobra, tutaj muszę zebrać metal. Świetnie. Tu będę duchem. O. Ciekawe, czy mnie znowu ktoś zabije. Skąd ja tutaj mam wziąć metal? Może z tego pozyskam metal. 100 sztuk metalu. Pytanie, czy ja mogę rozwalić to? Wątpię. Wątpię, że mogę te fragmenty statku rozwalić.
Tego drewno leci. Co tam jest? Jakiś pająk? O co chodzi w tym? No o, odblokowałem też jakieś głupie rzeczy. Coś tam jest dziwnego. Nie wiem, co to jest nawet. Tutaj coś jest zaznaczone. A tu jest jakaś... O kurczę. Co to jest? O kurczę. Jak to się w ogóle nazywa w tej grze? Symbiot. Symbiot Venoma. No, powiedzmy. To fajnie niszczy obiekty. W jakimś odcinku ktoś mnie tym próbował zaatakować. Dobra, tutaj chyba się uda mi metal zdobyć, czy nie? Niestety to nie jest to miejsce. To jest pewnie... Gdzie ja jestem? Co to jest? Ratunku! Ja pierdoczę, ale się wkopałem. Czy z tego można pozyskać metal? Nie. Nie wiem, co to się stanęło. Jakieś kryształy? Części. Dobrze, że jestem w oku. To mi się nie przyda. To mi się przyda. To strzela? Znowu jestem w tym głupim miejscu. No kurde. Ale jaja. O, tu jest jakaś skrzynka.
Odsunąć się. Ja stąd biorę wszystko. Co to jest? Dobra, zregeneruję sobie życie. Takich rzeczy to ja jeszcze nie widział w tej grze. To jest jakiś minigun? Minigun. Niby podniosłem jakieś rzeczy do ulepszenia. Ale za bardzo nie widzę, żeby to można było coś ulepszyć. Z tego miejsca ciężko w ogóle znaleźć jakiś metal. Niby ten statek dookoła z metalu jest, a w ogóle w tą stronę idę. Nie, no ja stąd wychodzę. Czy stąd się da wyjść w ogóle? Tak, na szczęście się da wyjść. Dobra. Teraz trzeba stąd uciec jakoś. No plus jest taki, że na razie mnie nikt nie zabił. Może to jest metal, ale to wygląda na kamień niż metal i pewnie się tego nie da zniszczyć. Zobaczmy. No. Skąd ja mam wziąć metal? Bez sensu. Każę z tego miejsca pozyskać metal, ale się nie da. Tylko ze skrzynek z amunicji można pozyskać ten metal i nic więcej. Ktoś do mnie strzela, czy mi się wydaje? Chciałbym sprawdzić tą broń, jak strzela, ale pewnie celność jest do dupy. Wow. Nie zacieraj z Venomem. Dobra, ktoś się tam nadupcza. Myślałem, że już przegrałem, ale nie. Jeszcze żyję. Ten gościu jest dobry. Cholercia. Dobrze się buduje. Nawet bym powiedział bardzo dobrze. Tu jest dwóch. Dobra, niech się biją dwóch. Ja to tam nie będę się z nimi bawił. Kurczę, teraz jakiś trudniejszy poziom. Wcześniej się fajnie, łatwo zabijało, a teraz to ledwo, bo ledwo przeżywam. Nie trafiłem.
Ja pierdoczę. No kurczę. No przegranko. Przegranko jak nic. No dobra. Myślę, że w tym odcinku to wszystko. Nie udało się za bardzo tutaj poszaleć. Na początku jest łatwo, a później z czasem coraz ciężej. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Cześć.